Prawda czy mit? Moda przemija, styl pozostaje.
Odpowiem trochę po walaszkowemu. Pół legenda, pół prawda, a pół nieprawda. To wszystko zależy. Klasyka w postaci podstawowej sportowej granatowej marynarki, koszuli OCBD, ciemnych jeansów czy klasycznych butów typu brok ma na pewno ten walor, że została przetrenowana przez całe pokolenia mężczyzn i jeżeli będziesz poruszał się tylko w ramach tych sprawdzonych, takich bardzo basicowych rozwiązań, o wiele mniejsza jest szansa, że popełnisz jakiś błąd. Ale z drugiej strony, na drugą nóżkę problem pojawia się wtedy, kiedy tylko zamykasz się w obrębie takich bezpiecznych rozwiązań, bo prawdopodobnie stylowo się nie rozwijasz. Twoje stylizacje są cały czas takie same. Może to wynikać z tego, że boisz się poeksperymentować, albo może wynikać z tego, że nie masz wiedzy i inspiracji, żeby zaczerpnąć czegoś nowego i trochę ten swój styl odświeżyć.
A co z trendami?
Uważam, że mądre korzystanie z trendów, przetestowywanie ich na na przykład tanich opcjach, które można relatywnie tanio pozyskać i podejmowanie prób wkomponowania ich w swoją własną garderobę jest bardzo ciekawe, odświeżające, bo trendy są dla systemu mody tym, czym krew jest dla krwiobiegu. One sprawiają, że to wszystko żyje, że usuwane są te pewne zbędne rzeczy i dawana jest taka nowa energia, która sprawia, że cały ten system nam się kręci. Więc w mojej ocenie warto korzystać z tych trendów w sposób mądry, sprawdzać, testować i dopiero później ewentualnie wymieniać swoje wszystkie dopasowane chinosy na te szerokie, bo kto wie, trendy mają to do siebie, że cyrkulują, zmieniają się i nie wiadomo, czy za 10 lat modowe wahadło nie odbije w zupełnie drugą stronę i będziesz zmuszony te spodnie z powrotem wymienić na te, których wcześniej się pozbyłeś. A jeżeli zależy ci na stylowym rozwoju i chcesz ten swój rozwój przyspieszyć, to skomentuj tę rolkę słowem klub, a na priv otrzymasz link do naszego klubu stylowego mężczyzny, czyli projektu, który pomaga takim osobom jak ty wejść na wyższy poziom, a także do webinaru pod tytułem 7 błędów, które rujnują twój styl, byś zapewnił sobie wiedzę i inspirację.